E, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. E, będę robiła czytanie e, dla Koziorożca na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Dobrze, myślę, że wystarczy. Zobaczymy, co tutaj dla koziorożca będzie chciało się pokazać. I zaczynamy. W przeszłości mamy sprawiedliwość, teraźniejszość sześć mieczy, przyszłość pięć buław, karta rada e, Królowa denarów, środowisko, otoczenie dziewięć buław, e, trudność król buław, jak pokonać pięć mieczy, wynik rada e, trzy denary. Na spodzie mamy kochanków, sześć kielichów i as mieczy, więc tutaj myślę, że dla większej może grupy osób to być czytanie takie relacyjne, miłosne nawet, tak? Jakieś nowe uczucie, jakiegoś wyboru tu trzeba dokonać, sześć kielichów, trochę takie zawieszenie w przeszłości, wspominanie. Więc tak jak mówię, gdzieś tutaj jest w tle król denarów też. No, trzeba po prostu podjąć jakąś będzie decyzję, tak? Bardzo fajne czytanie, myślę, ciekawe. Tutaj mamy w przeszłości Wielkie Arkana, sprawiedliwość, czyli jakieś wyrównanie tutaj, tak? Też wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, przyjrzenie się, czy właśnie gości równowaga w nim, czy nie. Poważne decyzje tutaj, tak? Jakieś zapadały. Tak jak mówię, może też jakieś wyrównanie tutaj nastąpiło. Mamy tą energię w przeszłości, natomiast w teraźniejszości bardzo ładnie, ponieważ pokazuje się siedem mieczy, czyli właśnie uzdrowienie, uspokojenie już na poziomie umysłu. Myślę, że też dobrze omijać jakieś, jeżeli się pojawiają nawet jakieś przeszkody, jakieś trudności, to lepiej je omijajmy.
Natomiast w przyszłości pokazuje się pięć buław, więc znowu tu będą jakieś tarcia, będą jakieś osoby, będą różnice zdań. Myślę, że będzie trzeba się tutaj troszeczkę pospierać, bronić swojego zdania, tak? Ale też patrzeć szerzej, tak? Nie tylko i wyłącznie właśnie na czubek własnego nosa, ale też spróbować spojrzeć na sprawy z perspektywy innych osób, tym bardziej, że tak jak mówię, no tutaj jest, są, są osoby, trzeba dokonywać jakichś wyborów, żeby te wybory były też, żeby też były mądre, tak? Karta Rada, Królowa Denarów, jak ona pięknie tutaj pasuje do tego króla denarów, tak? Myślę, że fajna para, a więc może tutaj dobrze byłoby wybrać tego króla denarów. E, oczywiście może to być odwrotnie, ten król denarów może mieć, e, może to być kobieta, a to może być mężczyzna, tak? Ale myślę, że to byłaby fajna para. Więc tutaj też starajcie się myśleć o swoim bezpieczeństwie, o swoim komforcie, że to też jest bardzo istotne, tak? Właśnie takie przyziemne rzeczy. Jeżeli właśnie będziecie dokonywać wyborów, też bierzcie pod uwagę po prostu takie ży- życie zwykłe, tak? Taką codzienność i to, żeby było właśnie Wam wygodnie i komfortowo. Więc w tym wypadku tutaj myślę, że jest taka, taka sytuacja, gdzie i taka rada, żeby też się może tym kierować. Oczywiście to otwarte serce, przelewające się tutaj. Może ta piątka buław być też w nas, tak, że sami nie wiemy, co, co zrobić i jest taka burza mózgu, którą opcję wybrać, tak. Natomiast środowisko, otoczenie, dziewięć buław jest tutaj bardzo uparte, może to, ten, może to też ta energia króla buław, konsekwentny, uparty, może już nie mieć trochę siły, ale myślę, że dociągnie temat do końca. Też tutaj pojawia się jeszcze, tych osób tutaj może być sporo, tak jak powiedziałam, mamy tutaj jako trudność król buław. Czy to jest nasza energia i mamy problem po prostu z podjęciem decyzji? Czy tak jak mówię, jest może król buław i, i ten król denarów, tak? I, i jest problem, tak? Którego wybrać. Więc tutaj No, wybór może być trudny, bo te dwie postaci są bardzo ciekawe, tak? E, tak jak powiedziałam, no ta królowa denarów bardziej by do tego króla pasowała, tak? E, ale też tutaj, żeby nie stawiać na ostrzu noża czegoś, żeby też e, mm, z, jeżeli dokonujemy jakiegoś wyboru, żeby właśnie w sposób taki delikatny to zrobić, żeby nie palić za sobą też mostów. E, więc tutaj e, taką bym dała radę. A tutaj wynik też może być wynik rada, no trzy denary właśnie, żeby postawić na współpracę, tak? Żeby postawić na współpracę, żeby, tak jak powiedziałam, nie palić mostów, nawet dokonując jakichś wyborów, nie musimy się jakoś kaleczyć, więc zróbmy to w sposób po prostu łagodny. Więc podsumowując, bardzo ciekawe czytanie. Myślę, że tutaj jakieś ważne sprawy się ważą. Mamy kochanków, wielkie arkana, więc to jest taki grubszy temat, to kogo wybierzemy. Tak jak powiedziałam, jest to otwarte serce, może być więcej osób. Może to oczywiście też dotyczyć y, spraw związanych z pracą, tak, że, że trzeba dokonać jakiegoś też wyboru, tak, z kim współpracować i tak dalej. Ale ja tutaj już to można sobie jakby przyłożyć właśnie na tą sferę pracy, ale ja już tu będę kontynuowała taką relacyjną bardziej, tak, bo to nie musi być też miłosna, ale ja się tutaj będę trzymała tej miłosnej wersji. Więc tak jak powiedziałam, no tutaj wypadałoby dokonać wyboru. Karta Rada jest królowa, tutaj była, więc mówię, jeżeli jest taki król, król denarów i król buław, to, to myślę, że tutaj no, oni by lepiej do siebie jakoś pasowali. E, mogą być trudności z tym wyborem, możemy mieć w głowie mętlik, ale dobrze, że tu wcześniej chociaż pojawia się sześć mieczy, więc no myślę, że trochę, y, trochę było tego odpoczynku. Tak jak powiedziałam, ktoś tutaj z środowiska otoczenia może być bardzo uparty i stać przy swoim, nie odpuszczać. Może to ten właśnie król buław tak nie odpuszcza, tak? Ale tak jak powiedziałam, ja bym no, nie stawiała spraw na ostrzu noża, nie zamykałabym tutaj jakiś, nie paliła mostów za sobą, postawiła na profesjonalizm i właśnie mm, mimo wszystko na współpracę, tak? Może jeszcze do tej piątki mieczy coś tutaj nam dobiorę.
O, proszę, no proszę zrobić taki wgląd w siebie, tak? Zatrzymać się po prostu, przemyśleć, zamknąć jakiś etap. E, mm, może też wszystkiego jeszcze też nie wiemy, tak? E, i po prostu mm, myślę, że jak znajdziemy może jakąś odpowiedź w sobie, jeżeli właśnie mamy właśnie problemy e, z tym wyborem, tak, e, i z tym, jak to na przykład zakomunikować komuś, no to po prostu dobrze byłoby się jednak zatrzymać i posłuchać właśnie swojego głosu, co on tam ma do powiedzenia, swojej intuicji, znaleźć tam odpowiedź w sobie, ale tak jak powiedziałam, to wyjście, ale ja bym stawiała na współpracę, tak, żeby to właśnie w sposób taki delikatny zrobić. Dobrze, tak wygląda czytanie dla koziorożców na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego, na lutego, tak? Um, oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!